Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie z Zakopanego, a raczej z Nowego Targu. Przyjechałyśmy już z Julką, która jest operatorem. Powiesz coś?
Tak, hej.
<laughs> Przyjechałyśmy, żeby ponagrywać vlogmaski, zrobić fajny content, spędzić przede wszystkim fajnie czas i też popracować. A teraz udajemy się na pyszne śniadanko do Betleja. Betel Concept, tak nazywa się śniadaniownia, do której idziemy. I bardzo Wam ją polecam, ponieważ jest to fajne miejsce na mapie Nowego Targu, tuż przed Zakopanem. Także jeżeli chcecie dobrze zjeść, to kierujcie się do Nowego Targu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Powąchaj. Boże święty!
Super.
Co, super.
Brawo.
<laughs> Właśnie rozbiłam flaszkę wódki litrową. Jak ja mam to wytłumaczyć Dominikowi? Dzień dobry.
Dzień dobry,
No co ty się tu tak zasuwało?
No, chociaż?
Nie wiem, coś mi... Musiałbyś...
Tak. To jest, wiesz...
Ale... Widziałaś?
Piękno.
To jest tak, wiesz, sklejone, tylko ja sobie tak, wiesz, poglądowo.
Pokaż.
Nie? Tylko tam miało nie być adresu, nie? No, nie, wiesz o co chodzi, bo wkładkę chcę, nie nad kosmetyku, żeby było to w zasadzie te kosmetyki powstają tam z serca i co tam jest.
Bo to jest ta pierwsza, wiesz? Okej. Na kiedy to potrzebujesz?
Wiesz o co mi chodzi? Się zamówić to.
Masz porównanie. To sobie możesz zabrać, w sumie mi się nie ten.
To ja to wezmę.
Weź sobie na pamiątkę pierwsze pudełeczko. <laughs> Takie robocze, ale jest. Czekaj. Nie wiem, jak to byście chcieli.
No i chciałeś mi po prostu pokazać, jak ty im to wysyłasz. I to oni wtedy, tak? To oni to już naklejają. W sensie tak robią, żeby tam...
Znaczy, czy na no, więc i mapkę rysowałem wszystko od A do Z, nie?
Mhm. I to tworzyłeś to. I zobacz, ja myślałam, że my będziemy... Zobacz tu. Tu jest przestrzeń na to, żeby zrobić jogę, trening. No i moi drodzy, jesteśmy w miejscu, gdzie powstanie pierwszy w historii kamp masażowy ze mną, z moją skromną osobą. I tu będziemy tworzyli fajne rzeczy. To są te domki, o których Wam wspominałam. Zobacz, Julka, ten jaki fajny.
No.
Nie?
Super.
Także piękne naprawdę miejsce, bardzo klimatyczne, widok na góry, pełne wyżywienie w cenie, ogrom atrakcji, automasaż, joga, trening funkcjonalny i dodatkowo warsztaty ze mną i z Anną Kłęską. Także bardzo, bardzo się opłaca przyjechać jeszcze i odpocząć na tym Podhalu. Że jesteśmy na Krupówkach, to chyba oczywiste. Ale tak, żeby... A chodź najpierw po ten mikrofon. Zamiast tego wybieramy, czy ten krawatowy z futerkiem, czy ten.
Ja myślę, że ten.
Hello, everyone. Patrz, jest złoty jeszcze. Ale to nie są teraz żarty. Zobacz.
A ten fajny też.
Ale to chyba do podcastu by nie dało rady.
No nie, no gdzie byś miała taki dźwięk brzydki.
Karaoke bardziej, nie?
No.
To jest. A czekolada, ale zobacz, jak się rozchodzą szybko czekolady pitne. Widzisz, gorzka, mleczna, a ja bym chciała deserową kupić. I zastanawiam się, czy jest różnica między taką normalną czekoladą, jakby ją zmieszać z mlekiem. Zaraz. O co ci chodzi? Weźcie ją.
No, i ci...
No, społeczności, my sobie siedzimy na Krupówkach, pijemy sobie czekoladę z truskawką i postanowiłam odtworzyć ją w domu. Jak tylko przyjadę do domu i będę stroiła dom, tworzyła vlogmas dla Was, to zrobię taką czekoladę do picia, a nie jest to trudne. I okazało się, że jednak tą czekoladę, którą kupujecie w Wedlu, w takich puszkach, możecie odtworzyć w troszeczkę tańszej wersji. Kupić tabliczkę czekolady, rozpuścić ją z śmietanką 36, pani mówiła, procent? Jakoś tak?
Tak, no.
I z mlekiem. Także spróbujemy to zrobić w domu, ale to już w domu. A tymczasem my uciekamy, bo będziemy nagrywały dla Was Q&A. A pamiętasz za dzieciaka? No, to wypadło. Widziałaś, tam są nawet żelki w kształcie frytek z McDonalda. Tak? Zobacz. Albo jajko sadzone.
A ja go widziałam.
Zobacz tutaj. Frytki z McDonalda, a tam jest jajko sadzone.
Oj.
Hit, to?
No, a moje ulubione to są te banany.
Z każdego kolora. Co kupiłaś? Gdzie ty widziałaś taką laskę? Gdzie ty zobaczyłaś taką laskę?
No, dla ciebie. Tutaj.
I bierzesz ją? Ale zobacz, ostatnio. Ale biorę z każdego rodzaju, wiesz? Góra pewnie. Tak no, zapierdziela telefon właśnie. Julka. Kogo my tu mamy?
Nie znasz.
Wybieramy właśnie piżamki i miałyśmy iść do Sinsaya, ale jest niestety w Zakopanem już zlikwidowany, więc Pepco nam została Raz, i dwa, i trzy. Ewa Chodakowska. Ty myślisz, że ja mam 15 lat.
Noga też mi się.
Więc do góry.
I druga. Głos.
Teraz badam, kiedy nie słyszę.
Słyszysz teraz? Gdzie? Nie.
Czekaj, bo mi uszy zwiędną.
Okazje Black Friday Week wystartowały. Tu oszczędzisz nawet Wiedziałam już tą swoją, wiesz, tym trzecim okiem, że Wardęga przyjedzie chyba w pomarańczu.
yourSPAce. To pomarańcz. Musimy tu. O, tak.
O little town of Bethlehem, how still we see thee lie.